Serdecznie witam na kanale matspot. W tym odcinku będziemy mówić o rysowaniu wykresu funkcji liniowej i to będzie taki drugi sposób, drugi sposób, który nie będzie wymagał w ogóle robienia tabelki. Jeśli ktoś nie lubi, nie umie robić tabelki, to to jest właśnie sposób dla niego. Oczywiście sposób z robieniem tabelki warto znać, ale ten sposób też jest fajny. Jeżeli mamy zrobić wykres takiej funkcji liniowej y równa się dwie trzecie x plus jeden i tutaj właśnie mamy ułamek, więc z robieniem tabelki tutaj jest pewien kłopot, to możemy sobie tutaj poradzić tak. Każda funkcja liniowa, której ogólny wzór to jest f od x równa się ax plus b, każda taka funkcja na pewno będzie przechodziła przez punkt zero b. Musimy sobie tutaj umieć ustalać współczynniki. Tutaj to, co stoi przy x, to jest współczynnik a i on jest równy dwie trzecie. Natomiast ten wyraz wolny to jest współczynnik b i on jest równy jeden. Skoro wykres tej funkcji przechodzi przez punkt zero b, to ten wykres musi przejść przez punkt zero b, czyli jeden. Zatem wykres tej funkcji na pewno przechodzi przez punkt zero, jeden. Punkt zero, jeden startujemy stąd. Pierwsza współrzędna zero mówi, że ani w prawo, ani w lewo, a jedynka mówi, że o jeden do góry idziemy. Czyli wykres tej funkcji na pewno przez ten punkt musi przejść. No a potem robimy tak. Patrzymy na współczynnik a, ten tutaj przy x, i tutaj jeśli mamy ułamek, to licznik będzie nam mówił, o ile jednostek będziemy się musieli przesunąć do góry, a mianownik będzie nam mówił o tym, czy się przesuwać będziemy w prawo, czy w lewo. Ten mianownik to jest przesunięcie w poziomie, albo w prawo, albo w lewo, i to zależy od tego, czy ten współczynnik a jest dodatni, czy jest ujemny. Jeżeli ten współczynnik a jest dodatni, tak jak tutaj dwie trzecie, to wtedy przesuwamy się w prawo. A jeżeli ten współczynnik a byłby ujemny, to byśmy się przesuwali w lewo, tak jak pokazuje ta strzałka. Od tego punktu, który już tutaj mamy zaznaczony. W tym wypadku dwójka mówi nam, że o dwa przesuniemy się do góry, a ta trójka mówi nam, że przesuniemy się o trzy w prawo. Zaczynamy najpierw od przesunięcia tego poziomego, czyli z tego miejsca przesuwamy się o trzy miejsca w prawo, o trzy jednostki w prawo, a potem przesuwamy się o dwie jednostki do góry, czyli lądujemy w tym miejscu. I tu mamy już drugi punkt. Kolejny punkt to znowu stosujemy to samo przesunięcie, czyli o trzy w prawo i o dwa do góry. Jest takie nachylenie wykresu funkcji liniowej. Moglibyśmy też zrobić to samo w drugą stronę, tylko odwrotnie, teraz dwa na dół i trzy w lewo. I tutaj nam wychodzą takie schodki. Tutaj mamy trzy w prawo, dwa do góry, tu mamy trzy w prawo, dwa do góry, trzy w prawo, dwa do góry. No i wykres tej funkcji na pewno musi przejść przez te cztery punkty, więc rysujemy sobie ten wykres funkcji i on wygląda tak. W ten sposób możemy zrobić sobie wykres każdej funkcji liniowej.
W przykładzie B mamy taką funkcję i tutaj widzimy, że współczynnik b jest równy dwa, to znaczy, że ten punkt zero b to inaczej będzie punkt zero, dwa, skoro b jest dwójką. Zaznaczamy więc ten punkt, zero, dwa to będzie w tym miejscu, to jest jednocześnie punkt przecięcia wykresu z osią y i przez ten punkt nasza funkcja na pewno musi przejść. Współczynnik a jest równy minus jedna druga. Ta jedynka mówi nam, że będziemy się przesuwali o jeden do góry, a ta dwójka mówi nam, że będziemy się przesuwali w poziomie, ale skoro tutaj mamy minus, to tym razem będziemy się przesuwali w lewo. Czyli będzie działało to tak, z tego miejsca najpierw poziomo, zgodnie z tą dwójką przesuwamy się o dwa w lewo, a zgodnie z tą jedynką przesuwamy się o jeden do góry. I to jest nasz kolejny punkt. I znowu dwa w lewo, jeden do góry, dwa w lewo, jeden do góry. Tak samo w drugą stronę, tylko że tak jakby na odwrót, tak, tak. Tutaj nam się wszędzie tworzą te schodki, dwa w lewo, jeden do góry, dwa w lewo, jeden do góry, dwa w lewo, jeden do góry i tak dalej. Możemy sobie narysować już wykres tej funkcji i zadanie zrobione. W przykładzie C mamy taką sytuację, że funkcja f od x to się równa trzy x minus trzy i tutaj widzimy, że współczynnik b jest równy minus trzy, a współczynnik a jest równy trzy. Skoro b jest równe minus trzy, to ten nasz punkt zero b to będzie inaczej zero minus trzy. Punkt zero minus trzy to będzie się znajdował w tym miejscu. No a teraz jest tutaj taki mały problem z tym współczynnikiem a, bo mamy liczbę trzy i to nie jest ułamek, ale z takiej trójki możemy sobie łatwo ułamek zrobić. trzy całe to jest inaczej trzy pierwsze. No i teraz będzie tak, ta trójka mówi, że o trzy do góry, współczynnik a jest dodatni, więc przesuwamy się w prawo o jeden. Więc od tego punktu najpierw w poziomie o jeden w prawo, czyli tu, a potem o trzy do góry, czyli tutaj. Stąd znowu o jeden w prawo i o trzy do góry. Tak jak nam tutaj te liczby pokazują. O jeden w prawo, trzy do góry. No i utworzyły się tutaj te schodki, jeden schodek, drugi schodek, trzeci schodek. Możemy rysować wykres funkcji. To jest ta linia. Koniec przykładu C. W przykładzie D mamy funkcję y równa się minus dwa x. Tutaj nie widać współczynnika b, ale współczynnik b to jest taki, jak gdybyśmy sobie tutaj dopisali zero. Ta funkcja początkowa i ta, która dopisałem w niej zero, to jest ta sama funkcja. Z tego widać, że współczynnik b jest równy zero, zatem ten nasz punkt zero b to będzie inaczej punkt zero, no i zamiast b dajemy zero. Punkt zero, zero to jest początek układów współrzędnych, czyli startujemy w tym miejscu. A teraz współczynnik a. Współczynnik a jest równy minus dwa. Minus dwa to jest inaczej minus dwie pierwsze. Robimy sobie po prostu ułamek. Tutaj musimy mieć ułamek. Mamy już ten ułamek, w takim razie dwójka mówi nam, że będziemy jechać o dwa do góry, a ta jedynka, skoro tutaj mamy minus, to nam mówi, że będziemy się o jeden w lewo przesuwać.
Ta jedynka mówi, że o jeden w lewo, a ta dwójka mówi, że o dwa do góry. No to tak robimy. Z tego miejsca o jeden w lewo i o dwa do góry. Potem o jeden w lewo i o dwa do góry. O jeden w lewo i o dwa do góry. Tak samo można by zrobić tutaj. I tutaj gdzieś też byłby punkt. Mamy tutaj te schodki, jeden w lewo, dwa do góry, jeden w lewo, dwa do góry, jeden w lewo, dwa do góry i tak dalej. Możemy rysować wykres funkcji y równa się minus dwa x. Koniec przykładu D. I ostatni przykład w tym filmie, przykład E, f od x równa się minus trzy. To jest funkcja nietypowa i tą funkcję musimy wiedzieć, że ona inaczej wygląda tak. To jest to samo co funkcja zero x odjąć trzy. Takie zero x po prostu znika, tego się nie pisze, dlatego wzór funkcji jest taki, ale pełny zapis wzoru tej funkcji to byłoby takie coś. Z tego widzimy, że b jest równe minus trzy, czyli możemy sobie już ten nasz punkt ustalić. Ten punkt zero b to jest punkt zero minus trzy i na pewno przez ten punkt nasza funkcja musi przejść, to jest tutaj. Współczynnik a jest równy zero, a my musimy ten współczynnik mieć zapisany na ułamku. No to na ułamku możemy sobie to zapisać, że to jest zero pierwszych na przykład, albo zero drugich, zero trzecich, zero czwartych, zero dzielone przez cokolwiek zawsze daje zero. Tak czy inaczej mamy już ułamek i ten ułamek nam mówi tak, to zero mówi, że do góry będziemy się przesuwać o zero, czyli nie będziemy się do góry przesuwali. A jedynka mówi nam, że będziemy się przesuwać o jeden w prawo. Możemy przyjąć, że to jest liczba dodatnia. Czyli tak, o jeden w prawo, zero do góry. No to z tego miejsca idziemy o jeden w prawo i zero do góry. To jest tu. Znowu o jeden w prawo i zero do góry. O jeden w prawo i zero do góry. Tak samo byłoby w tą stronę. I możemy narysować wykres tej funkcji. Funkcji f od x równa się minus trzy. To jest funkcja stała, dlatego jej wykres jest równoległy do osi x. Jest taki poziomy. I to już wszystko w tym odcinku. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.